Chciałem korzystać z kilku fragmentów dzisiaj, ale najpierw taka rzecz, która wczoraj właściwie <clears throat> do mnie dotarła. Rozmawialiśmy z Anią wieczorem i, i coś takiego powiedziała w pewnym momencie, że człowiek się powinien zmieniać. A mnie się skojarzyło z taką sytuacją, kiedy czasem się spotykamy po, po jakimś czasie i mówią ludzie do siebie nawzajem, nic się nie zmieniłeś. I najczęściej dotyczy to wyglądu zewnętrznego. I to ma być komplement, prawda? Spotykamy się po piętnastu, dwudziestu latach i mówimy do siebie, nic się nie zmieniłeś. Teraz wyobraźcie sobie taką sytuację, że się wierzący ludzie spotykają po piętnastu latach na przykład i mówią do siebie, nic się nie zmieniłeś. To by było straszne, nie? Jest, jest coś takiego, co Bóg zadał nam i w swoim planie ma dla każdego z nas, że my po prostu mamy się zmieniać. I nawet jeżeli jest napisane, że nasz, nasz zewnętrzny człowiek, nawet jest napisane, że zewnętrzny człowiek niszczeje. Też jest napisane, że się zmienia. I nie ma się co oszukiwać. Będzie się zmieniał. Jeżeli się zmienia wolniej, to dobrze, ale zmieniać się będzie. Jest napisane, że wewnętrzny nasz człowiek odnawia się z każdym dniem, z każdym dniem. Chociaż ten zewnętrzny niszczeje. Natomiast jesteśmy stworzeni na nowo, nie tylko do dobrych uczynków, ale jesteśmy stworzeni na nowo do tego, żeby postępował w nas proces zmian. I jest pytanie tylko takie, czy my y, tak naprawdę tego procesu zmian pragniemy i czy my y, w tym kierunku cokolwiek chcemy nie tyle robić, dlatego że mocą swoją własną nie jesteśmy w stanie się zmieniać, ale czy jesteśmy gotowi współpracować z Bogiem, który jest źródłem tej mocy. Chciałem przeczytać z drugiego listu do Koryntian najpierw fragment. To jest trzeci rozdział, wersety siedemnaście osiemnaście.
Tu jest napisane tak. A Pan jest duchem, gdzie zaś duch pański, tam wolność. My wszyscy tedy z odsłoniętym obliczem, oglądając jak w zwierciadle chwałę Pana, zostajemy przemienieni w ten sam obraz, z chwały w chwałę, jak to sprawia Pan, który jest duchem. To jest taki proces, który powinien w naszym życiu trwać nieustannie, to znaczy przemiana z chwały w chwałę, w ten sam obraz, jak to sprawia Pan, który jest duchem. Ten fragment, który tutaj apostoł Paweł o, pisze, on jest wcześniej odniesiony do zasłony, która leżała na obliczu Mojżesza. Wcześniej w wersecie trzynastym i dwunastym czytamy: mając więc taką nadzieję, bardzo śmiało sobie poczynamy, a nie tak jak Mojżesz, który kładł zasłonę na oblicze swoje, aby synowie izraelscy nie patrzyli na koniec tego, co miało ustać. I Paweł odnosi się do tego momentu, kiedy Mojżesz miał wyjść na górę po to, żeby tam spotkać się z Panem i żeby od Pana odebrać instrukcje dla Izraela, czyli tablice, które miały być tablicami przymierza. I w naszym życiu y, tak się składa, że my mamy, dostaliśmy, dostaliśmy coś, czego nawet nie potrafimy docenić i prawdopodobnie nigdy nie będziemy potrafili docenić, y, bo po prostu człowiek tego nie pojmuje. Otrzymaliśmy możliwość do przemiany. Otrzymaliśmy moc, która powoduje, że człowiek jest w stanie zmieniać się z chwały w chwałę tak, żeby właśnie po kilku, kilkunastu latach można było powiedzieć, zmienił się. Zmienił się na lepsze. Jest innym człowiekiem. Jest... Widziałem go pięć lat temu jako odrodzonego, widziałem go pięć lat później, jest już innym człowiekiem. Tylko pytanie jest takie, w jaki sposób można doświadczać takiej zmiany? I czy my tak naprawdę tej zmiany chcemy? Dlatego, że ciało nie chce tej zmiany. Ciało to jest tak jak z tym Mojżeszem, że Mojżesz musiał pójść na górę, żeby spotkać Boga. Ciało nie chce iść na górę. Ciało się męczy. Ciało też ma w sobie coś takiego, co przeciwdziała duchowi. Apostoł Paweł pisze w liście do Galacjan, że duch pożąda przeciwko ciału, a ciało pożąda przeciwko duchowi, abyście nie czynili, co chcecie.
I jest po prostu opór. W każdym z nas jest opór przeciwko temu, żeby nie korzystać w pełni z tego, co tak naprawdę jest duchowe. Dlatego właśnie, że ten istnieje to napięcie między duchem a ciałem. Widzicie, do Hebrajczyków w dziesiątym rozdziale czytamy o wstępie do świątyni. Zanim zacznę czytać, to jest dziesiąty rozdział, chciałem przeczytać jeden werset z Mateusza, Ewangelii Mateusza. To jest rozdział dwudziesty siódmy, wersety pięćdziesiąt pięćdziesiąt jeden. Ale Jezus znowu zawołał donośnym głosem i oddał ducha. I oto zasłona świątyni rozdarła się na dwoje, od góry do dołu, i ziemia się zatrzęsła, i skały popękały. I w tym momencie, kiedy to się stało, ta zasłona, kiedy rozdarła się zresztą od góry do dołu, to jest rozdarcie zupełnie nie, nienaturalne, można by powiedzieć. To jest coś, co, co Bóg uczynił po to, żeby człowiek uświadomił sobie, co się tak naprawdę stało. Ta zasłona rozdarła się po to, żeby ukazać to, co jest, co było do tej pory dla człowieka rzeczą niedostępną zupełnie. Do miejsca Najświętszego mógł wejść arcykapłan raz w roku i to nie bez krwi. I mamy takie skłonności, że jeżeli coś jest mało dostępne, jeżeli coś gdzieś możemy na przykład się dostać rzadko, to po prostu cenimy to. A jeżeli chcemy się tam dostać dodatkowo, to jest to dla nas cenne. I gdyby nam na przykład ktoś powiedział, będziesz mógł przebywać przed obliczem Bożym raz w roku i nie częściej, to prawdopodobnie przebywanie przed obliczem Bożym stałoby się dla nas cenniejsze niż teraz. Ponieważ niestety prawda jest taka, że pewne rzeczy nam spowszedniały, pewne sprawy zostały zdewaluowane i to, co się stało na krzyżu, nie jest w pełni wykorzystywane. Dostaliśmy odpuszczenie grzechów i tym się cieszymy na co dzień. Mamy taką łaskę, mamy to od, takie odczucie Bożej obecności codziennej. Mamy taką możliwość, że wołamy do Pana i On nam pomaga. Mamy możliwość wezwania imienia Jezus i jesteśmy ratowani.
Mamy w ogóle możliwość zwracania się do Ojca. Tylko że to nie jest wszystko, co Bóg nam chce dać. Bóg chce, żebyśmy się po prostu zmieniali. Z chwały w chwałę. Żebyśmy również dążyli do uświęcenia. To znaczy, żeby nasza cielesność coraz mniej miała do powiedzenia w naszym życiu. I w liście do Hebrajczyków również jest napisane, że jeżeli ktoś nie będzie się uświęcał, to nie, nie ujrzy Pana. Kiedy ta zasłona została rozdarta, to autor listu do Hebrajczyków pisze o tym tak. To jest dziesiąty rozdział, werset dziewiętnasty i dalej. Mając więc, bracia, ufność, iż przez krew Jezusa mamy wstęp do świątyni drogą nową i żywą, którą otworzył dla nas poprzez zasłonę, to jest przez ciało swoje, oraz kapłana wielkiego nad domem Bożym, wejdźmy na nią ze szczerym sercem, w pełni wiary, oczyszczeni w sercach od złego sumienia i obmyci na ciele wodą czystą. Mając tą drogę otwartą, wejdźmy na nią. Na drogę nie wchodzi się po to, żeby na tej drodze stać. Na drogę wchodzi się przeważnie po to, żeby iść w jakimś konkretnym kierunku i dojść do jakiegoś konkretnego celu. My mamy dostęp, mamy wstęp do świątyni. Do jakiej świątyni mamy wstęp? Przecież nie do tej, która została zburzona. I to jest jasne, i to jest oczywiste. List do Hebrajczyków mówi wcześniej, że Chrystus, który się zjawił jako arcykapłan dóbr przyszłych, to jest dziewiąty rozdział, wszedł przez większy i doskonalszy przybytek, nie ręką zbudowany, to jest nie z tego stworzonego świata pochodzący. Wszedł raz na zawsze do świątyni nie z krwią kozłów i cielców, ale z własną krwią swoją dokonawszy wiecznego odkupienia. Dzięki temu, co On zrobił, jako nasz arcykapłan wstawia się za nami, a my mamy dostęp do Ojca, mamy dostęp do miejsca, dzięki, dzięki w którym jest Boża obecność. I niedawno przyjechała nasza siostra, która właśnie na to, nie wiem, kilkoma zdaniami dosłownie zwróciła nam uwagę, że, że jest coś takiego, z czego nie korzystamy i to, to mi tak zostało w sercu. I z czego ja sam tak rzadko korzystam tak naprawdę, dlatego że pewne rzeczy robimy, pewne rzeczy jako chrześcijanie na co dzień, ale zatrzymujemy się przed wejściem do tego miejsca najświętszego. Tak jakbyśmy, yy, tak jakbyśmy po prostu robili rzeczy powszednie, ale nie wchodzili do tej obecności Bożej. Jakby nam na tym przestało zależeć czasem.
Dlaczego? Dlatego, że po prostu ciało tam nie chce wchodzić. Ciało chce odpoczywać i to jest tak, jakby ono chciało y, pójść na jakiś kompromis. To w takim razie to już nie wchodźmy, nie wchodźmy tam. Dobra, poczytajmy Biblię. Idźmy na spotkanie, idźmy na nabożeństwo. Ale, ale tam nie wchodźmy. No, no, no po co? Tam, żeby tam wejść, to, to, to się trzeba oczyścić. Żeby tam wejść, to trzeba również dokonać pewnych wyborów. Czy ja, czy ja dzisiaj chcę tam wejść, czy ja dzisiaj chcę poświęcić czas dla Boga? Czy ja dzisiaj, powiedzmy, nie wiem, poczytam książkę, pooglądam telewizję, zrobię coś, co tak naprawdę mogę się z tego jakoś wytłumaczyć, ale, ale z czasu, który mógłbym spędzić przed Bogiem w Jego obecności, a nie spędziłem, to ja nie wiem, czy ja się będę mógł wytłumaczyć. I nie wiem, czy będę również mógł się wytłumaczyć z czasu, który straciłem, dlatego że się nie, nie skorzystałem z tego, co Bóg chce mi dać. Znowu, kolejny raz. I ktoś kiedyś mówił tak, że i słusznie, że, że Bóg czeka na nas za każdym razem. Czeka na nas tak, jak oblubieniec czeka na oblubienicę, jakby się mieli umówić i spotkać. Pamiętacie zapewne, większość z nas, jak to było, kiedyśmy się spotykali i umawiali, z jakim yy, napięciem, z jakim natężeniem, z jakim drżeniem czekało się na tę chwilę, kiedy się mieliśmy spotkać. Jak się człowiek yy, ubierał, jak się przygotowywał, jak to wszystko wyglądało. Bo, bo mieliśmy się spotkać z oblubieńcem albo z oblubienicą. Jaka to była dla nas chwila niezwykła. To było kiedyś, ale pamiętamy, co to było. I, i teraz, gdyby, gdybyśmy się mieli z Bogiem spotykać w taki sposób, może gdyby nam właśnie obcięto możliwość, to zaczęlibyśmy to doceniać. I to już nie jest kwestia życia na co dzień. To nie jest kwestia życia na co dzień. To nie jest kwestia chodzenia wokół przybytku. To nie jest chodzenia wokół, wokół świątyni. Korzystania z rzeczy pomniejszych, które Bóg nam dał. Owszem, dał nam. Cieszy się, kiedy my z tego korzystamy. Ale On nam dał rzeczy, przede wszystkim to, co jest możliwością spotkania z Nim.
Mamy wejść na tą drogę ze szczerym sercem, w pełni wiary, oczyszczeni w sercach od złego sumienia i obmyci na ciele wodą czystą. Bo mamy kapłana wielkiego nad domem Bożym. Mamy tego, który jest, jeszcze w dodatku nas rozumie we wszystkim, bo wszystkiego zaznał na tej ziemi z wyjątkiem grzechu i dlatego możemy ufnie przystępować do tronu łaski. Ale czy chcemy, czy chcemy z tego korzystać? A jeżeli nie będziemy z tego korzystać, to się nie spodziewajmy, że się będziemy przemieniać z chwały w chwałę. Mocą Bożą, mocą tego, który jest Panem i który jest Duchem. Bo nie będziemy chcieli z tego korzystać. Czyli i tak trochę czasem żyjemy na pół gwizdka. Potem się dziwimy, że się nie zmieniamy albo się wolno zmieniamy. Ale nie będziemy się zmieniać, nie korzystając z tego, co Bóg nam chce zaoferować, żeby ta zmiana mogła nastąpić. Dlatego dalej jest napisane, trzymajmy się niewzruszenie nadziei, którą wyznajemy, bo wierny jest ten, który dał obietnicę. My wyznajemy nadzieję zmartwychwstania. Wyznajemy nadzieję tego, co się będzie działo kiedyś, mamy się tego trzymać. Mamy również pamiętać, że ten, który dał obietnicę, jest wierny. To znaczy, że on nie zawiedzie. I on nie zawiedzie, bo ze swojej strony nigdy nie złamie tego przymierza, które z nami zawarł. Bo jest napisane, że musiałby się zaprzeć siebie samego, a to jest niemożliwe. I owszem, też Paweł pisze do Tymoteusza, że czasami my nie dochowujemy wiary, ale on pozostaje wierny, właśnie dlatego, że sam się zaprzeć siebie nie może. Tylko to jest prawda, on będzie nas przenosił, czasami będzie się nad nami litował, bo widzi naszą słabość. Ale też daje nam takie możliwości, żebyśmy ponad to jeszcze weszli, żebyśmy jednak nie obchodzili wokół tego przybytku, tylko żebyśmy weszli tam, gdzie jest Jego obecność, żebyśmy zechcieli tam być. Jeżeli chcemy tego, jeżeli chcemy, żeby, żeby po prostu po jakimś czasie móc powiedzieć, czy móc usłyszeć, zmieniłeś się, zmieniłeś się na lepsze, Bóg cię zmienił, to musimy tam wchodzić. Oczywiście, jeśli nie chcemy, to nie będziemy. Nie będziemy się zmieniać. Zastanawiam się tylko, czy to jest tak, że wchodzenie tam, do miejsca Najświętszego, bycie z Bogiem w takiej intymnej obecności, To nie jest coś, co po- pomaga budować nasze życie właśnie z tych kosztownych materiałów przypadkiem. Czy to nie jest tak, że jeżeli będziemy obchodzili to najważniejsze miejsce, kiedy będziemy ten najważniejszy w sumie czas, kiedy Bóg na nas czeka, a my tam nie, nie przychodzimy do Niego. Jeżeli tak będziemy robić, jeżeli z tego nie będziemy korzystać, to przypadkiem nasze życie, nasza służba, to, to co robimy, nie będzie budowane albo ze słomy, albo przynajmniej częściowo. A przyjdzie ten dzień, kiedy to wszystko zostanie przecież próbie ognia poddane. Ja nawet nie mówię w tym momencie o tym, że, że można odpaść od Boga w ten sposób. Ja mówię o tym, że można nie korzystać, że czasu się nie cofnie. Został nam dany czas, który działa tylko w jedną stronę. I nie ma takiej możliwości, żeby tego czasu cofnąć. I, i są sytuacje, w których nam brakuje tego, czegośmy nie zrobili wcześniej. I wołamy do Boga czasami i Bóg nad nami się lituje i Bóg przychodzi i nas ratuje. Ale mogłoby być inaczej, gdyby, na przykład, gdyby czas, który jest przeznaczony dla nas, gdybyśmy chcieli Boga szukać, gdyby ten czas był naprawdę przez nas wykorzystany. I ktoś czasem się mówi tak, no, no przecież to wszystko jest z łaski, przecież to wszystko, nie będę się do niczego zmuszał, bo to będzie zakon. Ale niestety czasem trzeba podjąć decyzję. I zaczyna się to o przebywanie w Bożej obecności, zaczyna się od tego, że my podejmujemy decyzję, że tam wejdziemy. Bo stanięcie na drodze, ale nie pójście do przodu, to jest zatrzymanie się w pół drogi. To jest tylko wykorzystanie tego, że na tej drodze możemy stać. Ale droga nie jest po to, żeby na niej stać. Dlatego nie opuszczając wspólnych zebrań naszych, jak to jest u niektórych w zwyczaju, lecz dodając sobie otuchy, powinniśmy baczyć na siebie, jedni na drugich, w celu pobudzenia się do miłości i dobrych uczynków. To jest, my w sumie jedni na drugich powinniśmy baczyć. Powinniśmy siebie nawzajem zachęcać, bo między innymi dlatego siebie nawzajem mamy. Żeby siebie nawzajem zachęcać do tego, żeby wchodzić do tego miejsca. Żeby być przed obliczem Bożym. Pamiętacie kiedyś, kiedyś, może to było dla niektórych dawno, takie określenie namiot spotkania? Pamiętacie, jak się nawróciliśmy, jak do tego namiotu chodziliśmy? Tak się to nawet, to tylko nazwa. To w niektórych kręgach taka, taka nazwa była, a oznaczało to po prostu, że oddzielam pewny czas dla Boga. Że robię sobie taki namiot, po prostu. Że nikt nic mnie nie będzie w tym momencie rozpraszać, że przeznaczam ten czas wyłącznie na spotkanie i na rozmowę z Panem.
Ja już nawet nie będę pytał, jak długo trwa ten namiot spotkania u was. Najlepiej by było zapytać, czy on jest. Od tego trzeba było zacząć. Kiedy ostatnio w tym namiocie przebywaliśmy? Kiedy ostatnio był taki czas, kiedy poszliśmy na to spotkanie i naprawdę chcieliśmy z Bogiem pobyć? Nasycić się Jego obecnością. Czy w ogóle mieliśmy taką ochotę? Czy nasycamy się trawą byle czym, a potem już na to, ochoty na to w ogóle nie mamy? Ja ostatnio musiałem pójść na taki dłuższy spacer. Chciałem. Chciałem, musiałem, bo chciałem. Bo do mnie to dotarło, żeby że pójść na, na taki dłuższy spacer i po, z Panem Bogiem tą sprawę omówić, że tak powiem. Z Panem Bogiem tą sprawę omówić, przedstawić Mu to, wylać przed Nim swoje serce i zawołać o pomoc. Bo się tak siana nażarłem, że już po prostu muszę wołać o pomoc w tej chwili, żeby, żeby, żeby On mi dał siłę, żeby to ciało zostało przełamane, żebym ja mógł po- decyzję podjąć, żeby być z Nim razem. Ta decyzja będzie błogosławiona. Każdemu z nas zdarza się, że to ciało po prostu na jakiś czas skutecznie się opiera. Bo łatwo jest, łatwo jest przyjść na takie spotkanie wtedy, kiedy człowiek frunie jak na skrzydłach. Bo się świeżo zakochał. Bo łatwo jest pójść na randkę, ale trudniej jest tak się spotykać już z żoną. Trudniej jest tak przebywać razem, kiedy jest już po jakimś czasie, po dwudziestu latach. I nie chodzi o to, żeby się przebierać, yy, powiedzmy rozstawać yy, i umawiać się w konkretnym miejscu, prawda, że my sobie randkę zrobimy taką. Nie. Ale być ze sobą w taki sposób, głęboki. Chcieć tak być. Sycić się tą swoją obecnością nawzajem, taką po ludzku. To jest piękna rzecz po dwudziestu latach. Bóg tego samego chce, żebyśmy my sycili się Jego obecnością. Nie tylko wtedy, kiedy świeżo się w Nim zakochamy, ale również po tych dwudziestu latach. I wtedy, kiedy będziemy się Jego obecnością sycić, wtedy będziemy właśnie z chwały w chwałę przemieniani w oblicze Pańskie, na Jego podobieństwo. Wtedy będziemy mogli wiedzieć, że Bóg nas przemienia, widzieć to w naszym życiu. Będziemy mogli się tym cieszyć.
Bo po to zasłona została rozdarta. A ta zasłona, tu jest napisane, że zasłoną jest Jego ciało. To jest drogocenna zasłona. I tak naprawdę nie korzystamy. Kiedyś Bóg mi powiedział coś takiego, że jeżeli się nie korzysta z tego, co, co się stało, z tej rozdartej zasłony, z tego otwartego miejsca, z tej drogi, która prowadzi przed oblicze Pańskie, to właściwie tak, jakby się gardziło tym, co Bóg zrobił. Jakby się tylko, jakbyśmy się tylko pewnymi rzeczami chcieli cieszyć, ale powiedzmy tymi, którym, które nam są tak bardziej wygodne. Ale nie chcielibyśmy korzystać z tych rzeczy, które, które możemy mieć, ale przed którymi nasza cielesność jakby nas powstrzymywała. Skutecznie, niestety. Zachęcajmy się nawzajem do tego, kochani. Korzystajmy z tego, co się stało. Wchodźmy do tego miejsca. Bądźmy z Bogiem i syćmy się. Jest napisane w Słowie Bożym w psalmie, że jak szpikiem i tłuszczem, żeby nasza dusza się syciła Jego obecnością. Bo nawet kiedy będziemy znali Pismo na pamięć, nawet jeżeli będziemy się modlić codziennie, to też nie jest to. To też nie jest do końca to. I, i Bóg na nas czeka w pewnych miejscach, do których my nie chcemy wchodzić. I jeżeli nie będziemy tam wchodzić, jeżeli nie będziemy z Nim być blisko, to po prostu będziemy mieli problem z takim przemienianiem się. Jeżeli nie będziemy chcieli wejść na górę, bo będziemy wiedzieli, że się zmęczymy, to cóż to wszystko jest warte? Pamiętacie przecież i, i na pewno wiecie o tym, że dla osoby, którą się kocha, możemy wejść na każdą górę. Ale czy jesteśmy w stanie wejść na taką górę i przełamać to cielesne lenistwo dla Boga, którego kochamy? A to, co tam znajdziemy, naprawdę jest mocą do przemiany. Dlatego mając ufność, iż przez krew Jezusa mamy wstęp do świątyni, wchodźmy tam po prostu. Korzystajmy z tej drogi. Amen.